Cześć, dzisiaj wymyśliłem Boguszów Gorce, wzgórze Mniszek 711 metrów. Niby proste, ale trudno znaleźć. Kierujcie się na stadion 25-lecia albo hotel Piotr. To jest po prostu mordęga to znaleźć. I szlak niebieski, trasa dla rowerów górskich, białe kamieniołomy. To jest tam Mniszek, końcówka Mniszek. No i idziemy teraz do góry. Zobaczymy, co to będzie. I idziemy do tego Mniszka. Podejście jak zwykle niezbyt ciekawe. Tam jest dół, a tutaj jest góra w oddali. Oła. Tu takie wyjście, wypłaszczenie. Dzisiaj jest 18, 19 grudnia. Śniegu jeszcze nie ma, mgła. I to daleko. Nie wiem, czy widzicie. Idzie znowu do góry w pion. Doszedłem do ścieżki. Nie mogę znaleźć niebieskiego szlaku do góry. No i pójdę chyba trasą rowerową. Co mi innego zostało. Uff. Będzie dalej, ale na pewno. Nie poszedłem w górę, bo straciłem szlak, tylko w dół. I szlak się odnalazł tutaj, na drzewie. A tutaj jest w dół. I tutaj jest do góry. No to idziemy do góry. Już się chciałem poddać. I dochodzimy do Mniszka, a tam nic nie ma oprócz trawy. Musiałem się wrócić, bo zapomniałem sfilmować z tego wszystkiego. Ot i Mniszek. Już mi się nie chce wracać. Wypłaszczenie z trawą. No i troszkę szaci. I będę wracał. No nic ciekawego. A tak szczerze to już sam nie wiem, czy byłem na Mniszku, czy tylko na wypłaszczeniu do Mniszka. To trzeba będzie powtórzyć, ale to już w przyszłym roku. Jest straszna mgła i jestem zmęczony, chcę wrócić o czasie do domu. To będzie chyba zatytułowane Jak wejść na Mniszek. I jak wejdę jeszcze raz, no to zobrazuję.